Cześć, tu Kendra Shortnight S S O. I dziś, e, i dzisiaj ze mną jest...
Agla.
No. Tak.
Nareszcie się nauczyłam, jak to się robi.
Tak, i dzisiaj będziemy nagrywały haul zakupowy z sklepów internetowych jeździeckich konik kropka com i e, Dobry Koń. Ona się wczoraj śmiała z tego, tego Dobry Koń, bo nagrywałyśmy to już, ale,
No bo tam na początku będzie dobry koń.
ale nam nie wyszło.
O! Co, co jest fajnego na początku?
Dobra. Pierwszą rzeczą, będziesz liczyła?
Tak.
Pierwszą rzeczą jest podkładka pony.
Mięciutka.
Tak, mięciutka podkładka pony firmy Horze, tutaj widać.
To z drugiej strony na y, tym.
I pod spodem ona jest biała, jest bardzo miękka.
Aha, no właśnie.
Bardzo. Tak, to jest jej ulubiona zabawka. Drugą rzeczą jest bacik z żelową rączką, czerwony.
Daj.
To jest też Horze.
<laughs>
Widać może. No poczekaj, bo chcę im pokazać. Jest on czerwony i jest taki miękki. Naprawdę.
Mięciutkie.
Dobra. Trzecią rzeczą jest e, fioletowy Magic Brush. To jest mój drugi Magic Brush, bo jednego zgubiłam.
Daj. Daj, może, może teraz sobie włos mnie szczerze.
O, no właśnie. Patrzcie. To jest idealna szczotka do włosów. Ona w ogóle nie ciągnie. I jakie ja mam puchate włosy teraz.
A mnie ciągnie.
Tak. To była trzecia.
Bo ja mam straszne kołtuny.
Czwartą rzeczą jest e, wielkie opakowanie smaczków. To jest Kawalor firma.
O!
O, tak. Są smaczki.
No mówi... No zobacz. Czy to nie ma kształt jak karma dla psa?
No trochę ma kształt jak karma dla psa. To jest o smaku jeżyn. Chyba? To są jeżyny?
Tak.
I, i to, to są te borówki leśne?
Mm. Mm. Mhm.
I borówek leśnych.
Ej, ale to, to coś tu...
I malin.
I malin.
No. To jest czwarta, to była piąta, tak?
No, malin.
Nie.
Nie, y, raz, dwa, trzy, cztery baci.
To będzie piąta. Dobra. E, piątą i szóstą rzeczą są strzemiona.
Krzemionka.
To jest komposti. Ja kupiłam dziesięć centymetrów i to jest... I tutaj jest niebieska wkładka, jeśli widać. Dobra. Piątą.
Pokaż to tak na skos, to na pewno będzie widać tak.
Poczekaj.
O, teraz.
Trzy, cztery,
Pięć. To była piąta, to była piąta.
Pięć. Dobra, szóstą rzeczą są puśliska. Te puśliska, e, tak, są już przyczepione, bo mi mama wczoraj przyczepała.
Są już przyczepione do strzemienia.
Ech, przecież nie chciałam.
Myślę, że strzemienie.
To i one mają metr piętnaście. Nie wiem, czy będzie widać, ale mają metr piętnaście.
Pokaż.
No tu masz.
Nie, nie widać.
Widać, Maja.
Ale u niej.
No może. Nie wiem, czy będzie. Masz. No i tu mam jeszcze drugą tą parę, ale to już... Gdzie jest to drugie? Masz.
Ruszaj.
Masz.
No co? Ruszaj.
Maja, no weź to.
No dobrze. Tablet spadł.
To nie.
Tablet spadł.
No to... Sorry, bo mi tu wszystko spada, bo nie mam gdzie tego nagrywać.
Normalnie. Yy, to była szósta.
Szósta, dobra.
Kradnę ci stąd rzeczy.
Siódmą rzeczą jest olej do kopyt. To jest firma Car and Day and Martin. Nie wiem.
Nic z tego nie rozumiem, ale dobra, yy, krem do kopyt.
O, olej.
Olej.
To jest siódma czy szósta?
To, to, to.
Siódma czy szósta to było?
Siódma.
Ósmą rzeczą jest y, kantar i uwiąz y, y, to Shetty, bo ja jeżdżę na takich koniach, które no po prostu są niższego wzrostu i no, no na kucach ja jeżdżę, no co?
Kantar i uwiąz. Kucykach tak właściwie. Kucykach!
No na... A Clinton, no Maja, ale kuc i kucyk to jest jedno i to samo.
No dobra, niech się będzie.
Jeżdżę na takich kucykach, które po prostu kupiłam niedawno sobie ochraniacze pony i były za małe i były za duże.
Myślałam, że tam jest wędzidło. Myślałam, że tam jest...
I były za duże, bo takie chude nogi mają.
Myślałam, że tu jest wędzidło.
I tu jest też uwiąz. Yy, no. To jest Harry. To jest chyba Harry's Horse.
Uwiąz to uwiąz.
Harry's Horse. Tak, to jest Basic Collection. O, masz? To była ósma, tak?
Mhm.
Dziewiątą rzeczą są wędzidła.
Są wędzidła.
Dwa wędzidła.
Jedno dla Dori, jedno dla Clintona. Są tak zwane konie. No nie?
To jest dłuższe i nie wiem, ile ono ma, ale straszne jest to wędzidło, bo ono jest brudne.
To jest króciutkie.
Tak. To nie wiem ile ma.
To jest dziewięć centymetrów.
To jest dziewięć i pół centymetrów i ono jest bardzo czyste.
Pokaż.
No.
To.
Wczoraj nie było widać. O. No, dobra. Masz.
Do woreczka to spakuj.
To było dziewiąte, tak?
Czekaj, do woreczka to spakuj.
To było dziewiąte?
Yy, tak, to było dziewiąte.
To nie, bo to jest moja stara podkładka. Dziesiątą rzeczą są czarne ochraniacze, również też Shetty, H K M. One bardzo ładne są. Mam jeszcze niebieskie, ale to chyba mam... To też mam... Ja nie wiem, jaką mam firmę tego. Muszę właśnie przynieść wszystkie rzeczy do domu i też nagrać sprzęt. Albo w stajni nagram. I nie mogę tego odkleić w tej chwili. Są ładne te ochraniacze, napra- naprawdę.
To jest dziesiąta.
Tak, to jest gdzieś. To ja pamiętam. Ale to będą chyba dla Karolki.
One są takie czyściutkie.
Tak, one są bardzo czyste. To będą dla Karoliny, bo...
Dla jej koleżanki tak właściwie.
No, nieważne dlaczego.
To odłóż to tam na bok. To jest dla Karoliny.
A, a to są dla mnie ochraniacze.
To na bok.
Te, one są takie same. Też H K M-u i też czarne. To było dziesiąte, tak?
I też czyściutkie.
To było dziesiąte.
Y, y, czekaj.
Licz.
Czekaj, czekaj. Nie, y, poczekaj, poczekaj.
Raz.
Dziesiąte były wędzidła.
Raz.
To tamto było, to było jedenaste, bo Karoliny to nie mówimy, nie?
Dobra, czy dwunastą rzeczą jest um, spryskiwacz na komary i różne, i to się psika przed treningiem.
To teraz dwunastą.
Ja na czym nie ma tak mama mówiła. I to jest firma Black Horse, to jest Flyguard.
Black! Black! Black Horse. No, no co?
To jest Black Horse.
Ej, z Black Horse jest też...
No. Masz?
Y, y,
Black Horse w ogóle jest bardzo dobrą firmą i polecam, bo e, kupuję rzeczy i jak zamawiam i bardzo dobre to są rzeczy. Wow!
wow!
Dobra. Trzynastą rzeczą.
Z Black Horse jest też chyba to.
Nie, to jest Horze. Um,
Ej, no czemu to nie stoi?
Jest, to jest chyba firma High Shine, nie wiem, ale to jest um, odżywka pielęgnacyjna do grzywy i ogona.
Tak, to jest H T. No i jeszcze się.
No, do sierści, grzywy i ogona. Z napisem tak. Doskonałej jakości odżywka do intensywnej pielęgnacji sierści, grzywy i ogona. Zapewnia sierści połysk, pozostawia ogon w naturalnym skręcie, zamyka łuski włosa, dzięki czemu jest on długi, lejący się i nie osadza się na nim kurz. I tak dalej, bo nie chce mi się czytać, bo mi się czas pewnie skończy, znając życie. Znając życie. I to jest... Y... Kurde. No dobra. I teraz rzeczą najbardziej...
Dwunasta. Dwunasta. To była dwunasta.
I, I rzeczą najbardziej, na którą to była trzynasta.
Aha, to trzynasta.
I rzeczą najbardziej, na którą czekałam,
Są.
są... Tu, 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 tu. Są to ostrogi. To są ostrogi dziecięce. One mają piętnaście milimetrów tutaj, te te mają. Nawet je otwierałam wczoraj już, ale dopiero dzisiaj będę w nich jeździć. Pokaż ten paseczek. Mam nadzieję, że one dobre na mnie będą. Nie będą za małe. Mogła wziąć te dwadzieścia milimetrów, ale dobra już. No, to są tak. I tu mają takie paski jeszcze. Weź tą ostrogę, ja ją pokazywałam. Paski. Schowasz mi to, umiesz? Może ja to schowam, zostaw.
E, zaraz. I tu są takie kuleczki. Kuleczki, kuleczki.
Tak, ona mówi, że tutaj.
Tu. To nie jest takie ostre, ale tylko to chyba konikuje. Żeby... O, a tu co?
Nie, zostaw to, zostaw to. Zostaw to, bo ja nie wiem, co to jest. Zostaw.
To są paski do ostrych.
Daj. Ja, ale to to wiem. To było trzynaste, to było czternaste, piętnaste, szesnaste.
Ile tu jest rzeczy?
szesnaście.
A to jeszcze dwie rzeczy nam zostały, bo to jest akurat szesnasta.
I to już y, są rzeczy do ostróg.
Paseczki. I coś jest.
Cicho, Maj. Cicho, Agla.
Chyba paseczki.
To są ostrogi.
Ja tu mam cały sprzęt.
Um, to było czternaste? Tak.
Ostrogi czternaste.
Y, piętnastą rzeczą y, są paski do ostróg.
Są paseczki. No ja pokażę koronkę.
I one mają tutaj taką ładną koronkę.
O.
Bardzo ładne to są ostrogi, Boże, ostrogi, paski.
Paski do ostrych.
Ogólnie ja polecam te dwa sklepy, bo jestem zadowolona zawsze, jak kupujemy z nich rzeczy. I on ten jakoś tak yy, lubię te sklepy, bo one, bo tam są ludzie mili i w ogóle.
No.
Polecam te sklepy.
Jeszcze raz pokażę koronkę.
I ostatnią, szesnastą rzeczą są nakładki na ostro.
Koronka. Taki nakład.
No. I to by było chyba na tyle.
Czarna nie ma to.
Pożegnamy się z moją starą odkładką. Podkładką. No i to jest e, podkładka F P.
Forspinta!
Fair play.
<laughs>
To jest fair play. No, dobra. To czekaj.
Galop.
Już kończymy.
Galop! Galop jest naszą tylko
Zakończymy na wszystkim. No dobra.
Pa!
Pa!